Proszę bardzo. Zmywarka Siemens, która tak właśnie domywa sztućce. To jest już nie pierwszy raz, kiedy tak się dzieje. Nie wiem, o co to chodzi, czy to chodzi o wodę, rodzaj wody, stwardnienie wody, czy to chodzi o środki, których użytkuję, ale no to jest niedomyte, nie? To jest syf. I to kolejny raz się zdarza coś takiego. Reszta, przykład, tu jest wszystko czyste, nie? A na tych niektórych elementach jest syf. A model tego Siemensa to jest SR635X01ME. I no niezbytnio jest ta zmywarka dobra, nie? Fakt faktem, większość rzeczy domywa i to pięknie, bo talerze na przykład są domyte bardzo dobrze. 0, 0 plam, 0 jakiś tutaj niedociągnięć. Ale te sztućce to ona ma z tym ewidentny problem, nie?